Najlepsze tanie zestawy na Dzień Chłopaka. Tak, jest taki dzień. Może ktoś nie wie. Pokażę wam najlepsze opcje na to święto. Powodzenie sto procent. Przynajmniej ja bym się cieszył, jakbym dostał takie, takie rzeczy. Więc w razie co wyślesz mi, nie? No. Dobra, kolejność jest przypadkowa, więc sobie jeszcze coś się bardziej opłaca. Będę podawał ceny, wiadomo, gdzieś znajdziesz taniej, gdzieś znajdziesz drożej. Numer jeden, minifigurki, to wybór, a w sumie to wylosowanie jest dwunastu figurek, chyba teraz w tej serii najnowszy jest. Czyli nie wiesz, która się wylosuje, chociaż może to sprawdzić po kodzie na pudełku, która figurka jest dokładnie w środku. Cena to szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Numer dwa to polybag z Lego Ninjago, na przykład tutaj przykładowo mamy dwie figurki, małą konstrukcję i wiem, co jest w środku. No to nie jest losowe jak w przypadku minifigurek, ja mówię, można to sprawdzić, ale się powtarzam, żeby każdy zrozumiał, o co chodzi. Żadnych kodów czy aplikacji, po prostu szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tyle kosztuje polybag, tyle kupujecie. No wiadomo, może gdzieś taniej, może gdzieś drożej. trzy to polybag z Lego Creator, numer katalogu to trzy zero sześć sześć siedem, do zbudowania jest słoń, pingwin, na imprezie prawdopodobnie urodzinowej, ponieważ jest tort i balony i są czapki takie urodzinowe, jak widzicie na zdjęciu. Cena to też szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tak samo jak w poprzednim polybagu z Ninjago. No minusem tego polybaga, no że nie ma minifigurek, no ale są jakby takie figurki, no można tak to nazwać, zbudowane z klocków. Lego City, numer katalogowy sześć zero cztery zero jeden, pojazd, walec, łopata, figurka. Jeżeli ktoś l-, buduje Lego miasto, naprawdę się przyda, ponieważ remonty, jak mówiłem, na drogach się zdarzają. Mówiłem to w jednym z filmów do o Lego mieście, ale tu również daję ten zestaw. Nie wiem, czy tam go dawałem, ale coś mówiłem o remontach, więc bodajże dawałem ten zestaw. Już dobrze wszystkiego nie pamiętam. Ale Lego, do Lego miasta idealnie się nada. Lego Classic, tu zestaw obojętnie, takie pudełko z klockami zawsze się przyda. Budowy tak naprawdę wszystkiego, czego się chce, co chce z tych klocków i czy na Lego miasto, do Lego miasta również takie coś się przyda. Więc to jest akurat takie pewniak, myślę. Więc dziękuję, że obejrzeliście. Mam nadzieję, że wam pomogłem z tym prezentem. Zobaczcie inne filmy, na przykład Lego do stu złotych, inwestować Lego, czy na przykład z, o Lego mieście, no właśnie jakie najlepsze są do tego zestawu. Wszystko macie na kanale, zerknijcie sobie. Do zobaczenia.